Koło. Po kilku spokojnych latach znów nastąpił ostry konflikt z dyrekcją szkoły. Stałem się persona non grata, próbowano mnie zdyskredytować, by później zwolnić z pracy. Przez wiele lat widziałem podobne działania wobec niewygodnych nauczycieli i dlatego postanowiłem tanio swojej skóry nie sprzedawać. Dodatkowym bodźcem do walki o godność stał się fakt skrzywdzenia przez dyrekcję śmiertelnie chorej koleżanki. Założyłem koło związkowe i zostałem jego przewodniczącym. Utworzyłem stronę internetową koła, gdzie na forum zaczęły pojawiać się artykuły i wpisy dotyczące różnych paskudnych działań dyrekcji różnych szkół wobec ich pracowników. Rozpętała się kolejna burza w szkolnym środowisku. Następowały ostre wymiany zdań, zarówno na radach pedagogicznych, jak również w gabinecie dyrekcji i podczas mediacji z kuratorium. Strona funkcjonowała prawie rok i po negocjacjach prowadzonych przez panią mediator wizytator podjąłem decyzję usunięcia strony oraz tego forum. Kilka miesięcy później na walnym zebraniu związkowym zostałem dość niespodziewanie wybrany do władz związku zawodowego. Potem dyrekcja próbowała mnie zwolnić z pracy, naruszając w ten sposób ustawę o związkach zawodowych. Wygrałem dzięki temu dwie sprawy w sądzie pracy. Zeskanowana strona internetowa została przedstawiona na sali sądowej, ale sędzia odrzucił ją jako dowód w wymienionej sprawie. To były początki, mikroskala tego, co nastąpiło później.